Yeah, I think that I told the players in the dressing room after the game that I think this was a major step for us. We have not been that good away so far, and we played very good today. I think we showed that we are able to both fight when it was necessary to fight, stick together as a team and take the duels and play physically. But at the same time, when we have the possibilities also to play very well with the ball. So I think that the game contains both elements, and I think it's important that the team is ready to do that. And this was against a team that has done really well, have good momentum. So I think it was a major step for our team today.
Powiedziałem w szatni piłkarzom to samo, co mogę powiedzieć teraz tutaj Państwu, że my traktujemy to jako bardzo duży krok dla nas, bo wiemy, że mieliśmy swoje problemy, jeśli chodzi o mecze wyjazdowe. Nie wyglądaliśmy w tych wyjazdowych meczach nie wyglądaliśmy w tych meczach najlepiej. Dzisiaj to się zmieniło i złożyły się na to dwa czynniki, czyli walka, kiedy była potrzebna, kiedy było trzeba właśnie powalczyć na boisku w pojedynkach, to my to mieliśmy, zawodnicy to mieli, a kiedy można było pograć piłką, to też ta jakość z piłką przy nodze była, a tego nam też trochę brakowało. Także bardzo ważne dla nas jest to, że oba te elementy dzisiaj były na boisku obecne i jest to tym bardziej ważne, że mierzyliśmy się dzisiaj z dobrym zespołem, który miał za sobą dobrą serię zwycięstw, był w rytmie, także tym bardziej cenne to dla nas zwycięstwo i duży krok wykonujemy w kierunku poprawy też naszych wyników, jeśli chodzi o grę na wyjazdach.
Panie trenerze, na początek poprosimy o pomeczową opinię.
Dobry wieczór. Na początek gratulacje dla zespołu Lecha za to zwycięstwo, za 3 punkty zdobyte w naszym domu. Myślę, że byliśmy świadkami fajnego meczu. No, nie fajnego dla nas, bo przegraliśmy, ale jeśli chodzi o jakość i taką, nazwę to, widowiskowość, to myślę, że działo się wiele. Początkowa faza meczu, myślę, że dla nas mieliśmy do 30 minuty kilka okazji na to, żeby otworzyć wynik i myślę, że mógłby się mecz wtedy inaczej potoczyć, no ale tak się nie stało. Dwa jakościowe zespoły z jakościowymi zawodnikami. My dość łatwo straciliśmy w moim odczuciu dzisiaj gole, za łatwo, jak na nas ostatnio, ale muszę to podkreślić, jestem dumny z mojego zespołu, z zaangażowania, z tego, jak do tego meczu podeszliśmy po meczu pucharowym, w którym graliśmy dogrywkę, dlatego przegraliśmy dzisiaj, dzisiaj jesteśmy smutni, jutro podniesiemy nasze głowy, a w poniedziałek będziemy znowu gotowi, żeby intensywnie pracować i żeby wygrywać następne mecze. Dziękuję.